Witam Was bardzo pięknie, kochani, na takim wejściu w tym momencie odnośnie pełni księżyca, która miała miejsce wczoraj. Nie dość, że była pełnia księżyca, to jeszcze było całkowicie zaćmienie tego księżyca. <clears throat> Moi drodzy, dosyć znacząca pełnia w tym miesiącu. I w związku z powyższym postanowiłam zobaczyć, co ta pełnia księżyca, która miała miejsce właśnie wczoraj, w Dzień Matki, zresztą notabene, przyniesie tutaj Wam. Moi drodzy, żebyśmy się tutaj nie bawili w każdy znak zodiaku oddzielnie, postanowiłam podzielić to na żywioły, tak? A więc żywioł ziemi, powietrza, wody, ognia. I zobaczymy sobie, co też tutaj dla poszczególnych żywiołów pełnia księżyca chce Wam wnieść do Waszego życia. Moi drodzy, zaczynamy od żywiołu ziemi i zapraszam wobec tego tutaj wszystkie byki, panny i koziorożce, bo to jest właśnie Wasz żywioł. Ja bardzo często czasami o tym nie mówię, ale czasami mam takie wrażenie, że wy o tym wiecie. <laughs> Może to jest po prostu, um, nie wiem, no tak mi się po prostu wydaje, że tutaj wy wszyscy jesteście tacy właśnie obryci w tych tematach, że nie muszę tego powtarzać, ale no nieważne. Słuchajcie, żywioł ziemi, byki, panny i koziorożce. Co wczorajsza pełnia księżyca przyniesie do waszego życia? Okej, sprawdzamy, kochani. O, proszę bardzo, ktoś tu od czegoś będzie odchodzić <clears throat> albo będzie coś wracać. No moi drodzy, macie bardzo ciekawe karty. Na początku mówię o kwestii odchodzenia od czegoś, od kogoś, moi drodzy, bo osiem kielichów zawsze mówi o tym, że przestaje nam wystarczać to, co już mamy. Generalnie to jest jakoby w porządku, tak? Jest niby wszystko okej, nie ma tragedii, ale nam przestaje to wystarczać i my mamy ochotę sięgnąć po więcej, tak? Nie chcemy, że tak powiem, zadowalać się tym, co jest. Tutaj nieważne, tutaj sobie dopiszcie swoje scenariusze, tak? Bo jedni będą myśleć o związkach, drudzy tam jeszcze o czymś, no nieważne. W każdym bądź razie przestaje nam wystarczać to, co aktualnie jest i chcemy sięgnąć po więcej, moi drodzy. Co niektórzy, gdybym te karty miała czytać osobno, jako tą kartę, tą każdą z osobna, mogą zwyczajnie naprawdę, słuchajcie, zechcieć odejść od kogoś albo od czegoś, tak? Kielichy, a więc emocje, to są uczucia, moi drodzy, w takiej jakby pierwszej, pierwotnej fazie, która się tutaj bardzo mocno nasuwa. Więc co niektórzy po prostu mogą zechcieć faktycznie odejść od jakiejś osoby, mogą zechcieć nie wiem, lepszego, lepszej jakości własnego życia. Może zechcą po prostu zwyczajnie wnieść nawet do obecnych relacji, kochani, nieco więcej emocji, nieco więcej takiego, słuchajcie, no fajnego wow, takiej iskry. I mogą po prostu w pewnym stopniu powiedzieć, chcę więcej, idę po więcej, idziesz ze mną, jeśli nie, no to sorry batory, tak? Słuchajcie, to jest również karta powrotów, więc mogą być też wśród Was, wśród właśnie byków, pannów, panien i koziorożców, takie osoby, do których coś powróci, co odeszło. Czyli mogą być też takie sytuacje, w których Wy byliście kiedyś, załóżmy, z kimś, albo miała miejsce jakaś sytuacja kiedyś, to już się skończyło i w tej chwili po prostu coś może po tej pełni księżyca zechcieć wrócić z powrotem. Bo to jest taka karta, słuchajcie, jednocześnie odchodzenia, ale również powrotów, tak? To tak troszeczkę dwojako, że tak powiem, znacząca, więc tutaj musicie sobie to w pewien sposób dopasować. Ale bądź co bądź, kochani, jest to sytuacja mówiąca o albo tym, albo tym. Ja aczkolwiek czuję cały ten rozkład jako taką sytuację powrotu do Was jakiejś kluczowej osoby. Słuchajcie, kończycie dwoma kielichami, to jest karta związku, to jest karta miłości, a więc może do Was wrócić, wrócić, podkreślam, jakaś upragniona miłość, upragnione uczucie, upragniona relacja, tak? Może się coś fizycznie odnowić, albo jeszcze lepiej, kochani, zechcecie razem pójść po więcej, tak? Bo to niekoniecznie musi się tyczyć pojedynczej osoby, kochani, bo to, to że ja mówię, że wy odchodzicie, czy tam coś, czy coś, nie, nie, to nie o to chodzi. Może być taka sytuacja, w której mamy tutaj obok, słuchajcie, kartę zresztą osobową cesarza, a więc kogoś, kto mocno stąpa po ziemi, kogoś, kto być może dorósł do czegoś. Cesarz, słuchajcie, ma jaja, tak? <laughs> Że tak powiem, i cesarz już wie, czego chce. Cesarz czuje się stabilny i mocny i oczywiście wy możecie być tym cesarzem i powiedzieć zarządziłem czy zarządziłam, ale może też tak być, że to chodzi o jakąś osobę, która po prostu chce w pewien sposób już podjąć pewne decyzje. I może tak być, że oboje na przykład chcecie ruszyć do przodu, zostawić to, co jest, bo to, co jest, jest słabe. No, nie, nie chcę powiedzieć, że słabe. Przestaje wam wystarczać. Mówicie spoko, no mamy osiem kielichów, ale dlaczego mamy nie mieć dziewięć czy dziesięć? Tak? Przecież możemy to osiągnąć. I w pewien sposób ja mam takie poczucie, jakby byście chcieli zwyczajnie mm, pójść po więcej. Razem, osobno, nieważne, ale w każdym bądź razie dotrzeć do takiej opcji, w której wy możecie cieszyć się jakimś związkiem, jakąś miłością. Bo słuchajcie, dwa kielichy to jest love, tak? Krótko mówiąc. Jest facet, jest kobieta, patrzą sobie w oczy, jest cudownie, jest mega.
Słuchajcie, czytam to pod kątem uczuciowym, a nie na przykład biznesowym, bo oczywiście ta karta też będzie mówiła o współpracy biznesowej, dogadaniu się w jakimś zakresie, tak? Oczywiście też tak może być, ale czytam to dlatego, że to są kielichy, kochani. Tutaj nie ma monet, tak? Żebyśmy mogli skupić się typowo na zawodowo-biznesowych sprawach. Więc ja bym powiedziała, że tutaj w dużej mierze energia z kart, które wyciągnęłam dla Was, uderza właśnie do ludzi, którzy chcą czytania typowo związkowego, uczuciowego, emocjonalnego, tak? Więc dążymy do tego, żeby te dwa kielichy powstały. I moi drodzy, co ta pełnia może Wam przynieść? Przede wszystkim uczucie, przede wszystkim związek, przede wszystkim radość z czerpania, radość czerpania, powiedzmy, kontaktu z drugą osobą, tak? Budowanie być może czegoś stabilnego. Słuchajcie, co niektórzy mogą też zrobić taki zwrot akcji, to mi przyszło do głowy dokładnie teraz, że zwyczajnie odejdą od kogoś i to w pewien sposób uruchomi myślenie osoby, od której odchodzicie, żeby zrobić coś, stanąć na wysokości zadania, nazwę to może w ten sposób, i zechcieć z wami, do was się bardziej zbliżyć, tak? Bo wy chcecie czegoś więcej, wy nie chcecie tylko ośmiu kielichów, chcecie czegoś więcej. I moi drodzy, e, nieważne, że tu jest osiem, a tutaj jest dwa. Ta karta tak naprawdę pokazuje związek. Ja mam takie wrażenie, że po pełni księżyca wy ten związek i tą relację w pewien sposób umocnicie. Tak to, tak to bynajmniej, e, moi kochani, widzę. Dobra. Yy, więc generalnie bardzo piękne czytanie dla Was, kochani. I ja Wam tego życzę oczywiście, żeby te związki, te miłości, te Wasze relacje tutaj, w tej karcie yy, naprawdę mogły takie być, żebyście się cieszyli tą miłością i tym wszystkim, kochani, bo to jest chyba najpiękniejsze, co w życiu yy, może nas spotkać. Yy, buziaki.